Cześć, to się Mixer, dzisiaj się to sobie pogramy, moi drodzy, yy, ma Minecraft, ale masz tylko jeden blok, ale... O, ale bym spadł. Yy, intro. No i witam serdecznie, słuchajcie. Jeszcze tylko koniecznie przypominam o zostawieniu... Yy, okej, czyli okej. Okay. Wpadnijcie na TikToka, tutaj macie mój kontakt, yy, tutaj lajkacz, yy, mój Twitch, fajny, nie? I no tutaj do Subiksona, do Discorda. No i generalnie to, to tyle, czekajcie jeszcze. O, dokładnie. No i sobie oczywiście lecimy koniecznie z odcineczkiem. Dzisiaj, jak obiecałem, budujemy sobie. Tylko jeszcze czekajcie. Opcję, e, opcję, sterowanie. Autoskok wyłączony, gotowe, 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 powrót do gry, ok. I dzisiaj, słuchajcie, sobie zbudujemy różni fajni rzeczy. Dlatego, no, lecimy sobie, czekajcie, tutaj. Mm. No i to po prostu sobie, rozumiesz, no odłożymy tylko terakota, piaskowiec, cyk, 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 mm, granit. Nie, co to tu robi? Co to tu robi? So, co to, co, co to, co to tutaj robi? Bo, bo ja tego, to, to, to ja tego nie, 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 nie rozumiem, nie rozumiem. Naprawdę. Okej, cyk. No i, i rozumiesz, no, yy, narzędzia to sobie tutaj też odłożę. I tutaj, kurde, gdzie mam piasek? Ale drewno, czyli cyk, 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 cyk. Teraz, o kurde, andezyt, granit. I tutaj cyk. Deadbush tutaj to nie, tutaj nie. Tutaj mam jakieś jedzenie, nie. Tutaj. Uschnięty krzak. Mak, to wezmę. Cyk. Cyk. Kurde. Cyk. I mak tutaj idzie, a żelazo idzie o tutaj. Dobra. I dzisiaj sobie coś zbudujemy, moi drodzy. To będzie dokładnie od tutaj. Dokładnie, dlatego, moi drodzy, na pewno chcę, żeby to było z bloków lapisu. Troszeczkę, żeby było, wiecie, tego lapisu. Troszeczkę, czyli yy, raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
W sensie pięć staków lapi, lapisu. Okej, właśnie muzyczkę, co ja, co, co, co ja normalnie, ja to, ja to głupek, głupek, głupek jestem normalnie. Normalnie głupek jestem. Czyli blok lapisu. Mm, gdzie jest blok lapisu? Blok lapisu. Ty. Bloki. Gdzie jest blok lapisu? Czemu? Okej. Aha. trzydzieści pięć bloków! Eee! A nie, jednak trzydzieści osiem. I cały lapis zużyłem. Dokładnie, tylko zaraz jeszcze tylko troszeczkę sobie zrobimy tych bloczków redstone'a. dziewięć. Yy, starczy. Starczy, czyli mamy dziewięć bloków redstone'a i tego. Okej. Czyli teraz tak. Pyk, pyk i pyk. Pyk, pyk, pyk. Nie no, może troszeczkę więcej. Czyli cyk. I wyjdzie nam jeszcze siedem. Okej. Okay. Cyk, cyk. Teraz tak. Tutaj, tutaj, tutaj. Oj, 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 ty, to, to jednak, to jednak więcej. Potrzebne mi tego będzie, będzie, będzie. Czy siedem wystarczy? O, chyba starczy, wow. Ty. Prawie na styk. Prawie na styk, ale to sobie rozbiję. Cyk, cyk, cyk. Okej. Nie, tutaj jeszcze stak miałem, więc gituwa. Dobra, no i jak tutaj mamy już takie jakby okienka, można, można powiedzieć, że okienkę, czekaj, to sobie tutaj odłożę. To teraz robimy sobie takie coś, że tutaj i tutaj sobie wykładamy to lapisem. I teraz budujemy sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz to sobie tutaj po prostu, czekajcie, o tak, cyk. Teraz jak mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, yy, sześć. Teraz robimy sobie, jak tutaj mamy jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I teraz to po prostu musimy sobie wszystko, rozumiesz, wypełnić. Czyli cyk.
Cyk, cyk i cyk. No i nie starczy. Oj, nie starczy. Ty! Jak na styk starczyło! Jak na styk! Oj, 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 ty, no za to normalnie like się należy, czekaj. Ty, sześć minut trwa film. Gituwa, gituwa, gituwa. Ty, ale się jaram. <laughs> I teraz zobaczcie, robię sobie cyk, max bloczków. Teraz cyk i cyk. Z tego też sobie robię max bloczków. Cyk i cyk. Ok, to sobie odkładam. Cyk, cyk i teraz tak. Pierwsze co, to sobie robimy, gdzie jest środek. jeden, dwa, tu jest środek. Ok. Cyk i cyk. I teraz gdzie to? W sumie to leci na przerobienie. Ok. Czyli cyk, cyk, ok. I teraz tak. Potrzebne mi będzie również dużo ironu. Jako że, jako że ja nie wiem, czy mam tutaj... E, dobra, ty. No, dziewięć. Okej. Nie chcę też całego jakby wykorzystać ironu, ale trzydzieści dwa. Po prostu sobie zrobimy max bloczków i zostanie mi wtedy pięć. Ok. Teraz tak. Tutaj będzie iron. Ty, w sumie to mogę przerobić nawet sobie. To ma być taki jakby mój skarbiec, można coś tak nazwać jakoś. Wungiel. No okej. Teraz tak, wunglem wyłożę wszystkie rogi, czyli cztery potrzebuję bloczki. Kurde, jak tu mam piętnaście, no to zostanie mi potrzebne, czekaj. Tutaj będzie czterdzieści. I tutaj też zostanie czterdzieści. I mam dwadzieścia siedem, czyli na trzy bloki. Po prostu z magazynu wezmę sobie wszystko. Zobaczcie. A. No to trzy bloki. Teraz tak, to będzie, to będą obramówki, jakby powiedzmy tego. No i jeszcze tutaj to jest potrzebny. I no dlatego, rozumiesz, no sobie pójdę po jeszcze dwadzieścia siedem węgla. dwadzieścia siedem węgla, tylko cyk, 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 cyk. Dobra, tutaj dwadzieścia dziewięć, tutaj też zostanie dwadzieścia dziewięć w takim razie.
Okej, mam dwadzieścia dwa węgla, no to tutaj będzie dwadzieścia siedem. I tutaj też będzie dwadzieścia siedem. Tak? Yy, dwadzieścia sześć jednak. dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem, ok. I teraz tak, jak mamy już sobie coś takiego zrobione, no to sobie z tego robimy bloczki, nie? No i teraz tak. Cyk. I tutaj to też wypełniam. Ok. Już mamy to zrobione. To teraz... Czemu tu jest glina? Czemu to była glina? Nie wiem. Nie wiem i się chyba nie dowiem nawet. Nie wiem i się nie dowiem. I teraz tak. O, snop siana, super. To też nawet jest fajny bloczek. Cyk. Nie tak. Tylko nie, nie tak położony ten bloczek. Cyk. I cyk. Okej. I tutaj, gdyby też się znalazł stop, snop siana, nie. Tutaj. Ty, czemu tu jest tyle bloków? Czemu tu jest tyle bloków? Yy, czemu? X D? Ty, no to to wszystko leci tutaj. Cyk, cyk i jeszcze tylko to nie, to nie, tutaj. Cyk i cyk. Okej. Teraz sobie zrobimy jeszcze, czekajcie, ile w ogóle trwa minut? dziesięć, okej. No to teraz jeszcze na szybkości zrobimy sobie dwa bloczki kości. Ile to jest? trzynaście? Okej, no to sobie zrobimy cyk osiemnaście. Cyk, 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 blok kości. Cyk, idź stąd lama, cyk i cyk. Dlatego ja się pożegnam z wami. Kurde no. Drzwi jeszcze trzeba będzie zrobić. Też będzie ważne. Drzwi, drzwi, drzwi. Czekajcie, tutaj jest drewno. Są jakieś drzwi? Yy, o, są idealnie dwa. Są idealnie dwa drzwi. Chyba tego tak się nie mówi. Ale trzeba jeszcze ciebie, byczku, tutaj przeciągnąć. No idź, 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 idź. Cyk i cyk. No i zobaczcie, jak gituwa. No, dlatego jeżeli wam się koniecznie odcinek spodobał, to zostawcie łapkę w górę, komentarz, subskrybujcie mój kanał. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. To było na tyle w tym filmie. Jeśli wam się spodobał, jak już mówiłem, łapka w górę, komentarz, subskrypcja. Do zobaczenia na, na razie. Siem, siema.